Mamy tu przed sobą zdemontowany karabinek Tippmann dziewięćdziesiąt osiem Custom z tego względu, że jak widzimy tutaj w różnych jego ilościach i częściach znajduje się tak zwane, można powiedzieć, serce karabinka, czyli tak zwana tuba prędkości. W tym wypadku stwierdziliśmy, że są przecieki, to znaczy w tubie prędkości znajduje się rygiel kompletny, który nie trzyma gazu, po prostu yy, wypuszcza, przez co musimy to usunąć, znaczy tę nieszczelność usunąć. Aby to zrobić, musimy zdemontować rygiel kompletny, znaczy rozmontować go na drobne części, czyli wydobyć na wierzch jego wnętrze. No nie wiem, czy to będzie zabawa prosta, bo mam tu tylko do tego taki śrubokręt. To jest właśnie ta tuba. W środku znajduje się rygielek, który wyciągniemy. I oto mamy go na zewnątrz. Tu znajduje się takie kółko zatrzaskowe, które przytrzymuje gniazdo zaworu. I musimy to kółko wyjąć. Ono niestety jest bardzo małych rozmiarów. Śrubokręt jest dosyć duży, ale będziemy musieli sobie z tym jakoś poradzić. Może nie będzie za bardzo to widoczne, ale umocujemy rygielek w imadełku. Tak. Bez okularów to tutaj ani rusz, jak to się mówi. Nie wiem dokładnie, jak to by się zabrać, żeby było dobrze, ale powiedzmy, że to będzie tak. O, no ale co dalej? <clears throat> W środku znajduje się sprężyna, więc bardzo nam dociska gniazdo do góry, a my musimy tą sprężynkę jakoś chwycić. Jest to przy tym trochę zabawy, ale widzicie Państwo, mamy ją trochę wysuniętą już. I podważając, no może coś delikatniejszego wezmę, żeby było bardziej widać. Objeżdżamy dookoła, oczywiście, żeby nam się nie zgubiła. Tak, widzicie? Och, i już pomału będziemy ją mieli na zewnątrz.
O. Już coraz więcej nam wystaje. Tak, o. Oto i ona w całej, można powiedzieć, będzie krasie. O. I oto jest to kółko zatrzaskowe, które musieliśmy zdjąć. Mamy teraz zaworek, który oczywiście chodzi. To jest imadełko pomocnicze. Wykręcamy całość. To jest dysza. Naciskając ją powodujemy wyjście zaworu. Mamy zaworek. Oczywiście jest na nim o-ring. Sprawdzając tu, widzę, że jest tak w miarę ok, ale tu nie chodzi o to, chodzi o to, żeby Wam zademonstrować, co jest w środku. W środku mamy sprężynę. No. Dyszę. Tak. Pozostaje nam jeszcze zawór tylny. Jak się nie mylę, gniazdo czoła zaworu. Gniazdo czoła zaworu. Jest. Proszę, niewielkie. W środku pozostał nam jeszcze o-ring. Tak. Który musimy wyjąć, aby zobaczyć jego stan. Proszę. Jest. Jak się należy. Czyli wszystkie elementy mamy na zewnątrz. Przepuszczał nam zawór od strony dyszy. Znaczy rygiel kompletny od strony dyszy był nieszczelny. Od strony dyszy, czyli dysza ma taką twardą uszczelkę tutaj. Widać lekkie wypracowanie, wygniecienie, można powiedzieć, czoła zaworu. To jest ten element, który powoduje przyleganie, a jednocześnie przez to ma uszczelniać nam zawór. Więc można by powiedzieć, że zawór zdemontowaliśmy. A teraz pozostaje nam tylko wszystko sprawdzić, przeczyścić i z powrotem wmontować. Dziękuję.